Wielu mówi o inwestowaniu w nieruchomości, niewielu mówi w jakie. My dzisiaj Wam to konkretnie pokażemy na przykładzie wykończonego apartamentu w Bydgoszczy, w wysokim standardzie, w atrakcyjnej lokalizacji, a co najważniejsze, powiemy również o prognozowanych zyskach z najmu.
Prezentujemy nowy, wykończony pod klucz i gotowy do zamieszkania apartament nad Balatonem. W Bydgoszczy niewiele jest takich ofert. Ta wyróżnia się nie tylko butikowym wykończeniem, ale przede wszystkim topową lokalizacją nad bydgoskim Balatonem z widokiem na park i wodę.
Śmiem twierdzić, że obecnie na terenie Bydgoszczy takie apartamenty są niedostępne. Warto również podkreślić, że jest to zakup bezpośrednio od dewelopera i każdy z kupujących jest zwolniony z podatku P C C.
To prawda, apartament ten będzie wymarzonym miejscem do zamieszkania, ale również dobrą lokatą kapitału. Według danych zgromadzonych przez profesjonalne firmy zajmujące się najmem w Bydgoszczy, roczna stopa zwrotu wyniesie cztery procent, co daje nam zysk na poziomie trzy i pół tysiąca złotych już po odliczeniu opłat administracyjnych i kosztów obsługi najmu.
Jeżeli szukasz wykończonego apartamentu w standardzie premium, który będzie źródłem dochodu pasywnego i od razu zostanie zasiedlony, zapraszamy do kontaktu.